Hej, mam dziś dla Was wrap-up, TBR i book haul z sierpnia i września. Więc tak, zacznijmy od wrap-upu, czyli książek, które zdążyłam przeczytać przez sierpień i wrzesień. Przez to, że nie robiłam wrap-upu ani TBR-u na wrzesień, tak? Robię teraz taki zbiorczy, bo w sumie tych książek nie było zbyt wiele przez szkołę i rzeczy, o których już Wam trochę mówiłam. Nie będzie to jakoś chronologicznie ani w ogóle, bo nie pamiętam, co kiedy czytałam. I mam nadzieję, że jakiś nie wzięłam z lipca, ale wydaje mi się, że nie. Więc przeczytałam Kroniki Bane'a, czyli zbiór opowiadań o Magnusie Bane'ie z Darów Anioła i Diabelskich Maszyn Cassandry Clare. Na początku myślałam, że zbytnio ta książka nie przypadnie mi do gustu, bo kilka pierwszych opowiadań było dość nudnych i uważałam, że odłożę tą książkę po następnym, ale gdy pojawili się moi ulubieni bohaterowie, zaczęło się robić całkiem nieźle. Dalej na moich półkach pojawiło się Fangirl Rainbow Rowell, za które się od razu zabrałam i muszę Wam powiedzieć, że trochę mniej mi się podobało od Eleonory i Parka, które według mnie opowiadało trochę lepszą historię i taką bardziej przemyślaną. Może i ta książka była taka lekka, słodziutka, ale niezbyt lubię fanfiki i tym podobne. Jedynym plusem tej książki mogła być Levi, mógł być Levi. Ta cała historia, która była wokół tego, o tych siostrach, o ojcu i o tym wszystkim. Najmniej podobał mi się w tym wszystkim właśnie wątek fangirl, bo chyba jeszcze nie jestem fangirl, chociaż wydaje mi się, że Dary Anioła to coś takiego, co kocham, choć nie na tyle, żeby być taka jak Kat. Nie utożsamiałam się z żadnym z bohaterów, ale mimo wszystko polecam, bo warto się z tym zapoznać. Następnie przed rozpoczęciem naszego tygodnia ze Szklanym Tronem przeczytałam Rywalki w jeden dzień. Tak mi się spodobały, że od razu chciałam zabrać się za Elitę i Jedyną, a także Gwardzistę i Księcia, czy Księcia i Gwardzistę. Niestety na następny dzień zaczynał się, może stety albo niestety, zaczynał się nasz maraton książkowy, więc zostawiłam tą serię. Jeśli ktoś nie wie, o czym jest ta książka, opowiada o Ameryce Singer, która Dostaje się do rywalek, czyli do 35 dziewczyn, które walczą o jedną koronę i serce Maxona, czyli księcia Illei. Po zakończeniu naszego tygodnia zabrałam się od razu za Elitę, która podobała mi się ciutek mniej niż rywalki, która podobała mi się ciut mniej niż rywalki, ale także była w porządku. Po niej od razu zabrałam się za jedyną, która była cudowna, ponieważ skończyła się właśnie tak, jak chciałam. Cała historia wydaje mi się, że jest świetna. Ameryka jest całkiem w porządku główną bohaterką, co jest według mnie jakimś fenomenem, ponieważ na ogół nie lubię głównych bohaterek, bo są po prostu głupie. Jestem Team Maxon, przez wszystkie książki byłam razem z nim mimo wszystko, bo uważam, że jeżeli kogoś się już raz pokochało, nie powinno się go tak zostawiać przez jedną jakąś decyzję. Od razu potem oczywiście zabrałam się też za Księcia i Gwardzistę, czyli takie dwie nowelki dołączone do serii. Pół książki jest o Maxonie, pół o Aspenie. Niestety nie otrzymałam w tej książce tego, czego oczekiwałam, bo myślałam, że będzie to takie głębsze opowiedzenie tego, co oni czuli i widzieli, a było to takie niby coś było, ale w sumie tak nic. Najbardziej z tego wszystkiego podobało mi się to, że na końcu są playlisty piosenek do danych fragmentów Elity i Rywalek, które bardzo mi się spodobały i myślę, że jeśli wiedziałabym o nich wcześniej i czytała równo ze słuchaniem, książki wydawałyby mi się jeszcze lepsze. W którym przeczytałam Szklany Tron, Koronę w mroku i po zakończonym tygodniu dokończyłam jeszcze Zabójczyni, czyli nowelki dołączone do serii. Cała seria jest cudowna, każdy powinien ją przeczytać, bo Sarah J. Maas wykreowała taki świat, takich bohaterów, że naprawdę ukłony. Szklanego Tronu nie mam aktualnie przy sobie, bo pożyczyłam go koleżance, która także pokochała Hola, tak samo jak ja, Team Hall Forever. Następnie przeczytałam Ukryte Kimberly Dating. Jest to taka historia na jeden dzień, trochę dla nastolatek, dla takich młodszych, którzy jeszcze nie przeżyli takiej swojej pierwszej miłości i myślę, że jest to całkiem w porządku książka, taka na rozluźnienie się na jeden dzień, chociaż tematyka jest Właśnie to jest takie sprzeczne. Niby historia jest taka dla młodszej młodzieży, ale cała historia jest o dziewczynie, która ma pewną zdolność, która nie jest już taka cukierkowa i fajna, tylko jest dość mroczna i to jest właśnie ta sprzeczność. Następnie zabrałam się za Czerwone jak krew, które mi się dość nie podobały, bo spodziewałam się po tym czegoś innego, ale jest to taki jakby, nie wiem, kryminał taki, powiedzmy kryminał dla nastolatków o dziewczynie, która nauczyła się bać. Następnie zabrałam się za Wichrowe wzgórza Emily Bronte, które były cudowne. Nie będę Wam za dużo opowiadać o tej książce, bo tego się po prostu nie da opowiedzieć. To po prostu trzeba przeczytać. I myślę, że jest to jedna z pierwszych powieści takich bardziej klasycznych, które do mnie trafiły, więc to już coś znaczy. Zastanawiałam się, czy do tego mojego wrap-upu dodać też lektury szkolne, ale wydaje mi się, że w sumie to też są książki i powinny się liczyć, więc przeczytałam całą mitologię Jana Parandowskiego, która była cudowna, bo jak może wiecie, bardzo lubię mitologię grecką w szczególności i myślę, że to jedna z niewielu lektur, które naprawdę zrobiły na mnie duże wrażenie. Już ostatnią książką, którą przeczytałam w całości w tych 2 miesiącach, był Król Edyp Sofoklesa, który także mi się podobał, bo opowiadał dość smutną historię i taką dość zawiłą, ale myślę, że jest też bardzo dobrą lekturą i każdy powinien ją przeczytać, patrząc na to, że ma tylko 70 parę stron, więc nie jest za długa jak na liceum. We wrześniu zaczęłam jeszcze czytać dwie książki, mianowicie Grey, czyli tak jakby czwarty tom 50 twarzy Greya. Wiem, trochę wstyd, ale jakoś tak chciałam poznać wersję Christiana, bo jest jedyną z postaci z tej książki, którą tak naprawdę polubiłam, bo był dość kontrowersyjny, ale rozumiałam, dlaczego to robi i dlaczego jest taki, jaki jest. I naprawdę chciałam bardziej zagłębić się w to, w jaki sposób on myśli, ale przeczytałam dopiero jakieś 75 stron, więc nie powiem Wam, czy jest dobra, czy zła, czy lepsza od 50 twarzy Greya, ale wydaje mi się, że i tak będzie lepsza, bo Anastazja była głupia, a Christian to Christian.
I zaczęłam jeszcze Dziedzictwo Ognia Sary J. Maas, które zaczęłam dokładnie kilka dni temu, ale miałam dużo sprawdzianów i dużo zadane i trochę się źle czułam, więc ostatnio nie czytałam, więc mam dopiero 45 stron, które były już cudowne, więc to coś znaczy, więc przeczytam to w tym miesiącu. Greya też postaram się przeczytać, chociaż wątpię, że mi się uda. Zaraz przechodzimy do mojego TBR-u na październik, ale jeszcze chciałabym Wam powiedzieć, że łącznie w tych dwóch miesiącach przeczytałam 4908 stron, co jest według mnie całkiem niezłym wynikiem. Ze względu na liceum i to, że mam dość dużo sprawdzianów i tego wszystkiego, to postaram się czytać jedną książkę miesięcznie. Wiem, że to dość mało, ale no chociaż coś. Więc moim priorytetem w tym miesiącu jest Dziedzictwo Ognia Sary J. Maas, które chciałabym skończyć i myślę, że mi się uda. Następnie przeczytam Greya. Później na pewno przeczytam Tristana i Izoldę, które jest cieniutkie i jest moją lekturą. Naprawdę mnie ciekawi, więc pójdzie szybko. A jeśli mi się jeszcze uda, no to chciałabym przeczytać też Wstyd Rachel Van Dyken, czyli ostatni tom z serii Zatraceni. W ciągu tych 2 miesięcy kupiłam naprawdę bardzo dużo książek, więc przejdę już do book haulu. Nie będę Wam raczej nic opowiadać na temat tych książek, bo szczerze mało o nich wiem. Więc tak, Opactwo Northanger, tak, Jane Austen. Będę robić zapewne niewyobrażalne błędy w wymowie, więc przepraszam. Panie Crawford. Wichrowe wzgórza Emily Bronte, a także Rozważną i romantyczną Jane Austen, które wszystkie są z tego wydania takiego kwiatowego. Niestety nie mam jeszcze wszystkich, bo już nie było w sklepie. Następnie kupiłam sobie książkę Gollob Mistrzem Świata, historia prawdziwa, opowiadającą historię Tomasza Golloba, który został mistrzem świata na żużlu. Może ktoś się interesuje. I czytałam już tą książkę, jest całkiem ciekawa jak na ten rodzaj. Następnie kupiłam Czerwone jak krew, Pachnidło, Wstyd, Grey, drugi tom sagi księżycowej, czyli Scarlet, Szklany Tron, Koronę w mroku, Zabójczyni i Dziedzictwo Ognia, Jutro, a także W sieci.
Nie mam jeszcze pierwszego tomu, ale jakoś się w niego zaopatrzę. Antygona, Kordian, Świętoszek, Nieboska Komedia, Opowieść Wigilijna, Kamizelka, Bajki Ignacy Krasicki, Zemsta, Przygody Sherlocka Holmesa i to chyba wszystkie z moich lektur. I następne książki dostałam od pewnej pani i nawet nie wiem, jak do końca wymówić te tytuły, bo nie wiem, co to są za książki, ale zawsze są mile widziane takie prezenty. I to jest Dark Room, Rujana Jaggera. Jeśli ktoś czytał którąś z tych książek, to please napiszcie na dole, o czym są i czy warto je przeczytać, bo nie mam pojęcia. Rujana? Rujana to jest kobieta. Więc Rujany? Rujany? Jagger? Dark Room. Przeczucie a przeznaczenie Jane Pryor? Pryor? Czy androidy marzą o elektrycznych owcach? Philipa K. Dick Blade Runner. Czarna owca Patricka Quentina. Śmierć na mecie Siergieja Jakumarda. I to jest ten sam autor, który napisał Requiem dla Króla Zbrodni. Może ktoś słyszał. I ostatnie Nuda Pierścieni Harry'ego N. Birda i Douglasa K. Jenny'ego? Jenneya? Jeśli ktoś słyszał o którejś z tych książek, napiszcie mi w komentarzach, bo naprawdę nie wiem, o czym są, ale może warto przeczytać. I ostatnimi zdobyczami ostatnich 2 miesięcy jest kontynuowana już seria z gazety. I jest to książki o miłości Nory Roberts. I mamy tu tak, w tomie czwartym jest Serena i Kain. W tomie piątym Letnie rozkosze. W tomie szóstym Zwycięzca bierze wszystko. I w tomie siódmym Przygoda dla dwojga. Te książki są wydawane co 2 tygodnie w gazecie i chciałabym zebrać wszystkie 35 i wtedy zacznę je czytać i powiem Wam, co o tym myślę. Jeśli ktoś czytał coś Nory Roberts, napiszcie mi w komentarzach. Wezmę to, podniosę tak na 3 stosiki, żeby Wam pokazać, ile tego tak mniej więcej jest. Stosik numer 1.
Numer 2. I ten większy numer 3. I to było już wszystko na dzisiaj. Wiem, że ten filmik jest na pewno długi, ale no zrozumcie, nie mam czasu nagrywać wszystkiego po kolei i później dopiero tego sklejać we wszystkie oddzielne filmiki. I nie mam czasu także nagrywać w tygodniu, więc mam tylko sobotę albo niedzielę, jeden dzień w tygodniu na złożenie tego nagrania. I w ogóle dziś mam jeszcze dwa filmiki dla Was, więc to będzie Birum, Cliff, Book Tag i właśnie Wrap Up, TBR i Book Haul, więc będzie dużo oglądania. Więc lecę to wszystko sklejać. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Pa!